Chciałabym życzyć Wam wesołych świąt, pysznego karpia, by wasz stół wigilijny uginał się od potraw, byście dostali mnóstwo, mnóstwo prezentów, takich, z których będziecie zadowoleni. Chcę Wam też życzyć szczęśliwego nowego roku, byście nie przeżywali więcej stresu z okazji wymyślonego końca świata, by ten nadeszły rok był dla Was szczęśliwy, spokojny, radosny. Chcę, żebyście też nie pili tyle w Sylwestra, a jeśli już, to mimo iż picie jest niezdrowe, to życzę Wam na zdrowie oraz wspaniałej, wręcz szampańskiej zabawy na tego Sylwestra. Byście się cieszyli, tańczyli, z radością przywitali ten nadchodzący 2013 rok.